Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku mam dla was kilka darmowych skinów w Roblox. Możecie sobie z tego utworzyć jakąś fajną, nie wiem, skórkę lub coś. To już według własnych uznań. Troszeczkę się spóźniłem z tym filmikiem, ale przepraszam was bardzo, bo to dlatego, że no dużo działo się w jailbreaku, jak wiecie. Liczniki, nieliczniki i tak inne tam rzeczy, ale już jest i możecie, i pokażę wam dzisiaj cztery darmowe skiny, jakie weszły do Robloxa i możecie je sobie zgarnąć i nosić za darmo. A drodzy widzowie, jeżeli nie wiedzieliście o tym, to napiszcie w komentarzu, że nie wiedziałem. Jeżeli wiedziałeś, to możesz napisać, że wiedziałeś, ale fajnie, że na przykład, że y, pokazuję komuś, kto nie wie. Jeżeli nie wiesz, to możesz korzystać, bo teraz dam ci w opisie, będą linki. A drogi widzu, jeżeli cieszysz się i chciałbyś więcej takich odcinków, gdzie możesz dostać coś za darmo, y, gdzie nie zawsze to jest ogłoszone przez Robloxa, że to nieraz trzeba poszukać, y, to pamiętaj, zostaw subskrypcję. Było bardzo fajnie, to będę nagrywał więcej takich i nie przegapisz ty darmowych itemów w Robloxie. Zostaw lajkacza, żeby ten film poszedł do jak największej liczby osób, żeby też inni mogli wiedzieć, że jest coś takiego za darmo. Dzwoneczkiem, żeby to ci informowało, to więc subek z dzwoneczkiem. No i komentarz, to jak mówiłem, napisz, czy wiedziałeś o tych skinach, czy nie wiedziałeś. A my teraz przechodzimy do pierwszego skina, który można sobie zdobyć za darmo. Są to całe pakiety skinowe. I przechodzimy do Denisa. Denis wygląda tak. Bierzemy sobie Denisa. Za darmo. Ok, mamy go za darmo. Ok, od razu przejdziemy do awataru, bo go się ubiera, to jest całoczęściówka. Yy, tu tego. Od razu nam się cały ubiera. I przechodzimy do giereczki. I teraz w giereczce bierzemy sobie, yy, zmieniamy na policjanta. Jak teraz wyglądamy? Ojej, to z tym znaczkiem Robloxa. Ciekawie, ciekawie. Ręce, myślałem, że te ręce będą trochę jednak tu większe, ale one, one tak wystają, jak ten się biega. Dobra. Włosy, e, włosy są ciekawe, które można było nałożyć może, bo to nie jest R, to jest takie pół ertro. I takie troszeczkę do ertro, co, ale jednak kwadraty. Te włosy by fajnie pasowały do innych w ogóle tych. Ej, to by było kozacko. Możecie te włosy wypróbować sobie na inne postacie. E, ale to dla mnie to było, te włosy by na pewno pasowały do innych głów. No, ja bym to na pewno spróbował na inne głowy to zakładać. Albo ta twarz. Ta twarz też jest po prostu kozacka i jest za darmo, więc jeżeli ktoś by chciał taką twarz za darmo, to może sobie zgarnąć tylko dla na przykład takiej twarzy samej. No dla mnie to jest naprawdę super, że włosy i twarz. To góra, nie, ale włosy i twarz na pewno będę może, zobaczę sobie, czy takiego skina sobie nie wrzucę. Bo wydaje mi się to naprawdę super. No dobra, drodzy widzowie, przechodzimy teraz do drugiego takiego skina. I jest to już skin kobiecy. Tu też są mega włosy i twarz, która mogłaby zostać wykorzystana.
Dobra. Więc no, powiem wam, że naprawdę te skiny dają, może nie, teraz pokażę wam, wytłumaczę jeszcze raz. Dobra. Patrząc na te skiny, to te skiny yy, dają naprawdę fajne rzeczy, ale nie jako ubranie, tylko jako góra, jako góra sama, czyli twarz, która jest naprawdę no mega, żeby wrzucić to do każdego innego, do waszego na przykład skina aktualnego, którego używacie, taką twarz. Albo te włosy na przykład. Taka grzywka tutaj, taka wystająca. I te włosy w takiej tutaj duże zawinięte. Jejku, takie włosy długie. No naprawdę, powiem moim zdaniem, to jest naprawdę ciekawe. A tu macie cały czas licznik, odliczanie do eventu, sześć dni, cztery godziny jeszcze. Wiecie, o której aktualnie, aktualnie nagrywam. No i takie włosy mi się by na pewno podobały, jeżeli bym miał kobie- jakąś postać kobiecą, no ale niestety nie jestem kobietą, więc yy, dziewczyny, jak jesteście jakieś tutaj oglądają ten filmik, to możecie napisać w komentarzu, czy te włosy idealnie pasują do waszego skina, czy nie. A chłopacy, czy na przykład wasze tam te twarze pasują do skina jakiegoś chłopaka, więc możecie pisać. Yy, tu taka bluza, tu nie, nie patrzę na to, bo to jest z, z gry, ale tu też jest znaczek Robloxa. Okej, przechodzimy do kolejnego skina. Kolejny skin, znowu jest to chłopak. Mamy chłopaka. Mamy takie śmieszne włosy, weźmiemy sobie je. Okej. Mamy. Bierzemy sobie awatar. I mamy nasz skin, tu jest, dobra. Neo Classic Male, dobra. Przechodzimy do tutaj i zmieniamy swoją postać na tego nowego tutaj skiniurka, dobra. O, jakie włosy. Takie, taki jeż prawie. Będę cool. Chodź ci pokuję moimi włosami. <laughs> Nie no, dobra, mamy taką twarz śmieszną i taką bluzę jakąś zwykłą. Już nie, nie ma znaczka Robloxa, widzę. Okej, znowu dół, czyli spodnie i góra bardziej do ubrania. Takie zwyczajne, po prostu no, że coś jest. Może troszeczkę lepsze niż reszta takich tych ubrań, co tam na przykład tam często możecie znaleźć na katalogu. Ale jest. Ale co mi się najbardziej podoba? Twarz. Tu też twarz mi się podoba. Te twarze są tu, no po prostu fajne po prostu. Że są takie inne. Ta twarz chyba już była dostępna z tego co wiem. Ale no mi się to nadal podoba. W ogóle te włosy, no nie wiem, te włosy to, to może niektórym się podobają, może nie. Dla mnie no chyba nie za bardzo. Takie czubeczki. No takie czubki. Śmieszne, śmieszne, ale no są. Widzę, że ktoś tam stoi po prostu daleko ode mnie. Nie, no mi się skin wydaje w miarę okej względem na górę. Że też jest coś zróżnicowane, że tego wcześniej nie było. No dobra, no i chyba lecimy już do ostatniego skinka, tak? Drodzy widzowie, to jeszcze raz pamiętajcie o lajkaczu i dzwoneczku, to będzie więcej i subskrypcji. Subskrypcji, dzwoneczki i lajkaczu, to będzie więcej odcinków o darmowych itemach w Robloxie. Bo wtedy mi się chce to nagrywać, widzę, że nagrywacie. Dobra, lecimy do jeszcze jednego skina jakiejś kobiety. Kobiecego, dla dziewczyn bardziej i bierzemy sobie takiego skinka.
Za darmo od razu, zobaczcie. Free, wszędzie jest free. Dobra, bierzemy. Okej, bierzemy sobie awatar. Tutaj od razu możecie przejść do awataru. Dacie al i bierzecie sobie tego skinka. Znowu zobaczcie, twarz i włosy, ciekawe. Dobra, jesteśmy jako postać teraz jailbreakowa. Yy, tutaj, tu, tu. Dobra, i jesteśmy. Ej, to jest naprawdę fajne teraz tu. Powiem wam, że jak jakaś dziewczyna chciałaby te włosy, to zobaczcie teraz tak. Już ma te włosy za darmo. Ma też twarz taką kobiecą za darmo. A tu znaczek Robloxa zakrywa żadnej, ale trudno. Okej, spodenki moro, góra taka trochę różowo-biała. Powiem, że ciekawe, jak w ogóle to wyglądało, jak siedzę. O nie, co się stało z tym? Połączenie poszło. <laughs> Dobra, ale jest, no i zobaczcie, na przykład taka jazda. Albo to powinno być na helikopterku, o. Ona pasowała do helikopterka. Ale nie tego, do wojskowego, do wojskowego. Normalnie jest ten, yy, operatorem helikoptera wojskowego. A tu cały czas jest ten licznik. Ja nie mogę się doczekać. Po prostu tego, jak ten licznik nabije zero. Ale live będzie kozacki, mam nadzieję. Jeszcze raz powtórzę właśnie. Sobota, za tydzień, właśnie w sobotę, teraz to będzie sobota, bo teraz jest niedziela. W sobotę o godzinie siedemnastej, może już nawet troszeczkę wcześniej, będzie powiadomienie. Zaczynamy live'a z eventu. To będzie największy, chciałem, żeby to był największy live, jaki kiedykolwiek na moim kanale był. Więc informacja, o, zobaczcie teraz, jak to wygląda. O tak, normalnie, yeah, lecimy. Operator, dobra. I chciałem po prostu, żeby to... What? Okej. Po prostu chciałem, żeby w sobota, godzina osiemnasta, przez cały ten stream na żywo, po prostu było najwięcej osób kiedykolwiek, kiedy miałem na streamach. Wiem, że to będzie naprawdę trudne, ale drodzy widzowie, ja was naprawdę bardzo proszę, prosiłbym każdego, kto będzie w sobotę za tydzień. Także proszę was, patrząc na was w nowym skinie <laughs> kobiecym, proszę was, proszę każdego, kto tylko jest, kto tylko ogląda ten odcinek, kto ogląda jakikolwiek mój odcinek, kto lubi mój kanał, kto lubi mnie polecać, żeby polecił wszystkim, komu tylko możliwe. Wejść na mój kanał, zasubskrybowanie go i powiedzenie, że dokładnie za sześć dni, cztery godziny, trzydzieści minut, siedemnaście sekund, już szesnaście, dokładnie w sobotę o godzinie osiemnastej będzie wielki event, który będzie odbywał się na moim live'ie, więc pozwólcie mi zostać jednym z największych youtuberów już na świecie, a nie tylko w Polsce, odnośnie streamów w Robloxie. Bo mieliśmy rekord trzy i pół tysiąca osób, zróbmy to i dobijmy do pięciu tysięcy. Będzie naprawdę super, jak zrobimy pięć tysięcy na streamie w sobotę.
Wiem, że to jest możliwe, wiem, że dalibyście radę co zrobić, polecając każdemu mojego streama i zrobimy to. A ja będę wam dla was też nagrywał więcej darmowych itemów i także od razu, żeby was zachęcić do bycia w sobotę, to w sobotę będą kody. Także będą kody do, na Robuxy, więc kilka osób będzie mogło sobie zgarnąć kodziki na Robuxy, więc mam nadzieję, że wy wszyscy będziecie na tym evenciku, bo event będzie kozacki, największy z największych. To jest czas. Live'a zaczniemy szesnasta trzydzieści, siedemnasta, zobaczymy jak się wyrobię, mam nadzieję, że będzie kozacko. A ja wam, drodzy widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. Yy, mieliście cztery darmowe pakiety skinów, dwa dla chłopaków, dwie dla, dwa skiny dla dziew, pakiet dla dziewczyn. Myślę, że yy, spodoba wam się. Zobaczymy, kto będzie latał ogólnie w tych skinach niedługo, bo widziałem, że nie wszyscy wiedzą o tym, bo tak to już jak pokazałem te, te czapki z eventu yy, i maski, o, te na przykład takie maski, tylko te tęczowe, to każdy w nich latał, więc mam nadzieję, że zobaczymy, czy teraz będziecie latać w tych. O, tam ktoś wystartował. A, bo tam startuje w ogóle. No dobra, drodzy widzowie. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego odcinka.